Siemanko, ja jestem Technokrata i cieszę się, że pomimo późnej pory mogę dzisiaj do Was przyjść i w tym tygodniu wygląda na to, że jakoś z tymi filmami sobie polecimy. Nie odkleiłem plasterka, znowu się ludzie będą srali, czy mam nadkrzepliwość, czy niedokrzepliwość, czy się fleksuję oddawaniem krwi. Przepraszam. Więc dzisiaj przechodzę do Was w tym tytule, a mianowicie analiza techniczna, czy też technologiczna meczu Polska-Meksyk. Chyba taki zamierzam dać tytuł, ale jeszcze nie wiem jaki. Jest to typowo baitowy tytuł. Oczywiście nie będziemy tutaj analizować meczu ani trochę, bo powiem szczerze, nawet go nie oglądałem. Po prostu nie miałem czasu, wybierałem piekarnik. Ale tytuł jest też taki z dupy, z tego względu, że newsów dla Was mam dużo i żadnego konkretnego nie chciałem wrzucać na tytuł, z tego względu, że jest kilka i każdy z nich jest ważny. A ciężko, wiecie, w dwóch czy trzech zdaniach powiedzieć coś, zainteresować Was na tyle, żebyście, nie wiem, kliknęli filmik, zobaczyli naprawdę ciekawe rzeczy, gdzie mam dla Was 5 tematów, każdy z nich ciekawy i każdy składa się z co najmniej jednego zdania. Jak to wcisnąć w miniaturkę? Pff, nie da się. Dobrze, więc docencie moją bajtowość w tym odcinku, przyznaję się bez bicia. Zostawcie łapkę w górę i suba, jak ktoś jeszcze nie subskrybuje, a my lecimy z tematem tych odcinków. A mianowicie AMD oficjalnie obniża ceny Ryzenów 5000 i 7000. I jak obniżka ceny serii 5000 to dobra wiadomość, tak obniżka cen serii 7000 to żadna wiadomość. Powiecie, ale technokrata, co ty gadasz? Problemem serii 7000 jest wysoka cena, więc obniżka sprawi, że problemy znikną. Tak, tylko że problemem serii 7000 nie jest wysoka cena procesorów, bo one są całkiem spoko wycenione, a wysoka cena całej platformy. Więc na chwilę obecną obniżki procesorów niewiele zmieniają, a RAM jest problematyczny, chociaż DDR5 już całkiem nieźle tanieją, no ale problematyczne są drogucne płyty główne, więc de facto tak naprawdę ja nigdy nie miałem nic do ceny Ryzenów z serii 7000. Zawsze mówiłem o tym, że Ryzeny z serii 7000 zawiodły mnie, bo niestety nie oferują takiego wzrostu wydajności, jakiego mogłyby w stosunku do tego, jaki oferują wzrost kosztu całej platformy. A same procesory były wycenione po prostu całkiem nieźle. Tak jak seria 5000 sprzed 2 lat, gdzie po drodze mieliśmy inflację i tak dalej, i tak dalej. Więc no, nie najgorzej. Natomiast ironiczne w tej obniżce jest to, że seria 7000 łapie obniżki i tak na $349 Ryzen 7700X, czyli to daje nam około 1900 zł, gdzie w Polsce najtańsze wersje da się wyrwać za 1800 zł, więc de facto z każdym z tych procków, z każdym Jest mniej więcej tak, że AMD obniżyło oficjalne ceny, natomiast oficjalne ceny obniżyło, natomiast ceny rynkowe już są niższe od tego, co oni ustalili jako nowe, niższe ceny. Co za tym idzie, no rynek tak to sobie reguluje, że jeżeli czegoś brakuje, jeżeli na coś jest duży popyt, ceny idą w górę i tak dzieje się z kartami graficznymi. Jeżeli na coś nie ma popytu, zalega na magazynach, nie sprzedaje się, ceny idą w dół. I tak stało się z Ryzenami 7000 i pomimo oficjalnej obniżki przez AMD, no to ceny już i tak w sklepach są niższe. Bo w czym jest problem? Bo nie w cenach procesorów, no bo patrzcie, 7700X za 1800 zł to jest naprawdę dobra cena za ten procesor. Ale jeżeli my możemy kupić za 1600 zł, ja jestem piewcą tego procesora 5800X 3D, gdzie przyznam szczerze, uderzam się w pierś i mówię, moja wina. Na początku śmiałem się z tego procesora, jak on miał wychodzić. Natomiast w tym momencie jest to moim zdaniem, jeżeli chodzi o stosunek ceny do wydajności w gamingu, absolutnie najlepszy procesor na rynku i to taki by far najlepszy. No bo wrzucacie tego procka, którego de facto nie można podkręcać, na jakąś absolutnie budżetową płytę główną na B450. Podejrzewam, że nawet za 2-3 stówy taką płytę się wyrwie. Do tego dorzucacie jakiś szybki ramik i naprawdę macie przekozacki zestaw za 2,5 tysiąca, 2700. No oczywiście to jest zestaw high-endowy, do grania high-endowy, nie? To jest procesor, który konkuruje z procesorami, które kosztują jakby cały zestaw na tym procesorze, płyta główna, procesor plus szybki RAM, kosztuje tyle samo, co nie wiem, Ryzen 9 9 7900 i 9 13900K. Często nawet mniej, więc uwielbiam absolutnie ten procesor. Więc co dadzą AMD obniżki? Fani już kupili. Ci, którzy kupują tak jak zawsze kupowali AMD, czyli dobry stosunek cena do wydajności, kupują serię 5000 i tutaj obniżka serii 5000 daje nam całkiem, no powiem Wam szczerze, jest na plus. Im więcej obniżek, zwłaszcza tego genialnego procesora, jakim jest 5800X 3D, którego jeszcze nie testowałem, a bardzo bym chciał. Ale już mam nadzieję, że po przeprowadzce do nowego studia uda się mieć platformę testową zarówno na Intelu, jak i na AMD. Mam taką nadzieję, ale o tym się jeszcze przekonamy.
Natomiast już przejdźmy do następnego tematu, którym jest, kiedy Intel pokaże swoje procesory z zablokowanym mnożnikiem i płyty B760. Co prawda, czekanie na płyty B760 no, dla mnie jest mech, z tego względu, że już mamy płyty, na których działają i będą działać te procesory, a mianowicie B660 czy też Z690. I de facto może się okazać, że Z690 będą cenowo wyglądać tak jak B760, więc nie opłaca się za bardzo tych B760 kupować. Zobaczymy, czym one się pokażą. Może dostanę coś na testy. Zawsze lubię sobie tak potestować taką nową płytę główną, chociaż ją tak, wiesz, wizualnie zobaczyć. Zawsze to jest fajna sprawa, tak zbadać organoleptycznie, co się w tych płytach zmieniło. No ale procesory, aż 16 nowych modeli, oczywiście, gdzie? Na targach CES, które startują 3 stycznia, więc za miesiąc kawałkiem, naprawdę już za miesiąc kawałkiem 2023 rok. Wow. Dużo czasu i strasznie mało czasu na wbicie 1500 subów, bo powiedziałem, że mój cel minimum na ten rok to jest 30 koła subów, brakuje mi jeszcze 1400 subów i nie wiem, czy uda się to wbić, ale będę stawał na rzęsach przez cały grudzień, żeby udało się to zrobić. Dla Was, widzowie, bo dla Was później będę składał komputer. Więc taka to informacja, jeżeli chodzi o Intel 13 generację, targi CES, na pewno dużo nowych zapowiedzi, plus mobilne rzeczy mogą się pojawić i do laptopów to też będzie ciekawe. Wafle krzemowe TSMC drożeją. 3 nanometry będą znacznie droższe od 5 nanometrów. Znacznie oznacza 25 dolców. 25%, co ja mówię, 25 dolców. 20 tysięcy za wafel krzemowy. Za wafle. Czekaj. 20 tysięcy per wafer. Tak, 20 tysięcy kosztuje taki wafel krzemowy w 3 nanometrach. Nie wiem, jaką on ma średnicę, szczerze. Nie orientowałem się. No ale to nie jest istotne. 5 nanometrów kosztuje 16 tysięcy dolarów, a 7 nanometrów kosztuje 10 tysięcy, więc jest o połowę tańszy. Więc wyobraźcie sobie, jeżeli sprzęt tanieje adekwatnie do technologii, a prawdopodobnie tak jest, że 10 tysięcy, co prawda jest też tam mniej tych procesorów na takim waflu, bo jeżeli wafel ma taką samą średnicę, a zmienia nam się rozmiar, no to tych procków można tam więcej upchnąć, no ale w jakimś sposób ta technologia nowsza jest droższa, więc tak sobie pomyślałem, czytając tego newsa i tak mówię, wszyscy się śmiali z Intela, jak już tam robił to 14 nanometrów plus, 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 a teraz pewnie wszyscy by chcieli, żeby karty graficzne to najlepiej były w 7 nanometrach i tańsze o te 30%. Ale byłoby fajnie. Ale byśmy się wszyscy cieszyli. A ciul z tym, że to chłodzenie byłoby takie. Panie, ale 30% taniej.
Picobello. Byleby jednak udało się to taniej zrobić. Dobra, może nie każdy, ale mimo wszystko no jest to przepaść. Co prawda my mówimy tutaj, ja powiedziałem o kartach graficznych, ale one są w 5 nanometrach produkowane, w 3 nanometrach jeszcze sprzęty nie są produkowane. Te sprzęty będą wylatywać prawdopodobnie w drugiej połowie przyszłego roku, te 3 nanometrowe. Czy w świecie komputerów się coś pojawi? W teorii mogą się pojawić pojedyncze komponenty Meteor Lake'a, czyli 14 generacji od Intela, ale w praktyce raczej nic nie powinno się w tym naszym PC-owym obszarze pojawić nawet w przyszłym roku. Dopiero 2024 przyniesie nam technologię 3 nanometrów od TSMC w PC-tach. Prawdopodobnie będą to karty graficzne Nvidia, procesory i karty graficzne od AMD, jak również karty graficzne i elementy składowe procesorów od Intela, więc dużo tego będzie w 2024 roku. Natomiast o TSMC wszyscy się teraz biją. I nie mam tu na myśli Chińczyków w takim bardzo dosłownym sensie tego, sensu stricte tego słowa znaczeniu, bo oni by się chcieli bezpośrednio bić, ale biją się firmy o możliwości produkcyjne, bo bije się Tesla, bije się Nvidia, Intel, AMD, jakby cała masa takich firm o TSMC i ich zasoby produkcyjne walczy, więc wyobraźcie sobie tylko potencjalną możliwość, jakby pierdyknęło, jakby tam jednak coś się z TSMC podziało. No katastrofa, jakby katastrofa, katastrofa średniowieczna, jeżeli chodzi o technologię, ale to nawet tego nie będę rozważał, bo szkoda. No ale wracając do TSMC, znaczy pozostając przy TSMC, ale lekko zbaczając z toru. AMD twierdzi, że RX-ów serii 7000, czyli radków najnowszych, tych, które mają być konkurencyjne, takie fajne cenowo dla Nvidia nie zabraknie, że będzie ich dużo. Znaczy będzie w opór tych kart graficznych, będzie ich naprawdę w pizdu. Jakby <clears throat> mam nadzieję, że tak będzie. Sceptycznie do tego podchodzę. Jak zobaczyłem tytuł tego newsa, to tak się ucieszyłem. Myślę, o, fajnie. Jakby wcześniej mówiłem, że nie będzie tych kart graficznych, teraz się okazuje, że będą. Nie miałem racji, ale spoko. Najważniejszą i jakby dobrą wiadomością jest to, jakby nie, ja nie jestem typem, który musi mieć rację jakby za wszelką cenę. Są tacy ludzie, którzy mówią, mówię wam, pierdyknie meteoryt, nie? I jak on nie pierdyknie i nie zabije całej ludzkości, to ci ludzie są, o, myliłem się, ale do dupy, chciałem mieć rację, muszę mieć rację. Nie. Ja jestem typem, który jak może nie mieć racji w sytuacjach, w których jakby to niemienie racji jest dobrą oznaką, czyli w tym przypadku dużo kart graficznych, to bardzo się z tego powodu cieszę. Natomiast to jeszcze nie jest pewne, czy racji nie miałem, bo wydaje mi się, że jednak z tymi kartami graficznymi to może tak różowo nie być, pomimo tego, że AMD faktycznie tutaj no, zapowiada bardzo, znaczy bardzo dużo, no, wystarczającą ilość kart graficznych. Co oznacza dla nich wystarczająca, to nie wiem. Jakby była taka anegdota <laughs> chyba z Polarisami, nie z Polarisem, nie pamiętam, ale z jakimiś kartami graficznymi od AMD, że była taki tekst, że AMD zamawia kartę graficzną TSMC i TSMC, a więc zamawiacie 100 tysięcy kart graficznych? Po co wam 50 tysięcy kart graficznych? Macie tu 20 tysięcy kart graficznych i nie przepieprzcie na głupoty te 10 tysięcy kart graficznych. Bo tak mało tych kart graficznych, bo mam nadzieję, że w tym przypadku tak nie będzie. No i cóż, jakby tych kart okazało się wystarczająco, jest to genialna wiadomość. Jakby w sensie wtedy Nvidia trochę pali się dupa, bo te karty graficzne wstępnie są wycenione bardzo dobrze i jak finalnie się to skończy w sklepach, we will see. Natomiast na chwilę obecną wyglądają nieźle, więc nie mogę się doczekać faktycznie, czy tyle ich będzie, czy te ceny będą takie dobre i jak one faktycznie będą wyglądać w recenzjach. No ja się troszeczkę nie łudzę, że zobaczę, chociaż może się uda jakąś recenzję. Przecież mam mojego partnera teraz. Jakkolwiek by to nie brzmiało, gay alert, ale mój partner może mi załatwić kartę graficzną od AMD. O, ale się zapominam czasami o tym, zapominam o tych benefitach, pomimo tego, że mam tutaj pod nogami wypasionego RX 4090, którego za niedługo muszę odesłać, to jednak może RX-a uda mi się od nich pożyczyć. O kurczę, ale mi się komputronik przypomnieliście teraz. O, nice, bardzo miło, bardzo miło, że jesteście. Jak coś, to zawsze w linku pod filmem są opisy, tam takie, znaczy linki do komputronika z oficjalnymi promkami, więc tam możecie sobie wbijać. Tak jak już mi się o nich przypomniało, tak się ucieszyłem wewnętrznie, że kurczę, że teraz się mam do kogo zwrócić i pożyczyć sobie kartę graficzną. Piękna sprawa. Znaczy wcześniej też pewnie gdzieś tam miał jakieś dojścia, ale teraz mam łatwiejsze. Wow. Cieszy mnie to bardzo. No dobra, to jest temat, jak już te karty graficzne wyjdą, bo chciałbym je bardzo przetestować. Chcę też złożyć platformę testową, ale to już będzie gdzieś pod koniec tego roku na AMD. Bardzo, bardzo bym chciał na AMD złożyć sobie platformę testową, żeby ją mieć. Wykorzystam pewnie dobre ceny tego 5800 X3D. Może nawet dla Was złożę na tym procku tego kompa na 30 tysięcy subskrypcji. Jednocześnie zrobię takie testy tego kompa. To było fajne. To było fajne i pokazywałoby prawdziwą wydajność tego procesora i jego moc. No i jeszcze na sam koniec przecieki, jeżeli chodzi o wyniki wydajności mobilnych kart graficznych od Nvidia.
które prawdopodobnie zobaczymy faktycznie już na CES-ie, a przynajmniej część z nich na początku stycznia. No i wygląda na to, że przyniosą tak około 30% wzrostu wydajności względem poprzedników, względem serii 3000, natomiast z kartami graficznymi mobilnymi jakiekolwiek dyskusja i porównywanie modeli, wiecie, mija się absolutnie z celem. Jakby jeżeli chodzi o kompy, to my się tam wrzucamy do Nvidii, czy tam Nvidia nawet sama bije się w pierś i mówi: o nie, próbowaliśmy wypuścić RTX 4080 w wersji 12 GB i 16, to mogłoby się Wam pomylić, biedni gracze, dlatego też zrobimy inaczej i nie będziemy w tej konfiguracji wypuszczać. Przy czym rynek laptopów. Jedna karta graficzna w piździe konfiguracji TDP. Jakby normalnie 50 watów, 70, 75, 80, 95, 150, 140, 1 527 000, jakby w sensie <laughs> to jest takie jakby tutaj jedna cyferka, ok, to się z tego wycofujemy, a tutaj na rynku mobilnych kart graficznych dzieje się to, co z tego mema ze SpongeBobem, który stoi w takim płonącym domu i everything is fine, nie? A wszystko dookoła się wali. I tutaj jest, tak to wygląda, jakby TGP szaleje, każda karta graficzna milion konfiguracji, dlatego też porównanie takie, jak się ma 4080 mobilne do 3080 mobilne, no jest totalnie bez sensu, bo nie wiemy, w jakich konfiguracjach TGP, TDP te karty występują. Każda występuje w kilku konfiguracjach, dlatego tutaj sens ma recenzowanie samych laptopów, bezpośrednio ich porównywanie na danej karcie graficznej o danym TDP i tak dalej, i tak dalej, konkretnego modelu laptopa niż bardziej konkretnego modelu kart graficznych. Tak jak na przykład recenzowanie kart graficznych konkretnych modeli w przypadku tych zewnętrznych kart graficznych, discrete, czyli desktopowych po prostu. No tam porównywanie poszczególnych wersji no, ogranicza się do tego, że no patrzcie, ta wygląda tak, jest ładna. Sprawdzenie temperatur, bo to robi różnicę, kultury pracy, bo to robi różnicę, natomiast wydajnościowo, no panie, tak max ze 2% różnicy. <clears throat> Tak w przypadku laptopów to się w ogóle rozjeżdża. Także czekam na laptopy z tymi kartami graficznymi. Mam nadzieję, a wydaje mi się, że uda mi się mieć takie laptopy na testy. To porobię testy takich laptopów. Miałem kilka takich bestii na 3080 Ti.
Więc teraz z chęcią też takie przytulę, jak będzie możliwość. Dobra, bardzo Wam za dzisiaj dziękuję. Życzę oczywiście miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. Teraz już bardziej późno jest. Postaram się jeszcze dzisiaj może nagrać podsumowanie tygodnia, a właściwie 2 tygodni na IT Hardware, bo nie było mnie tam od 2 tygodni, więc muszę to nagrać, ale wcześniej muszę kupić piekarnik. Więc jak już kupię piekarnik, to może się okazać, że jest na tyle późno, że dopiero jutro będzie podsumowanie newsów na IT Hardware. No. I mam dla Was jeszcze coś specjalnego też na IT Hardware, ale to może to nagram i wrzucę dzisiaj, a jutro wrzucę podsumowanie. We will see. Dobra, za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. No i cóż, widzimy się jutro, mam nadzieję, w kolejnym filmie, że żadna lodówka, zmywarka czy nic takiego nie stanie mi na przeszkodzie, żeby nagrać odcinek. A mam nadzieję, że nie. Dzięki wielkie i do zobaczenia jutro. Dzięki. Cześć.